Tak wyglądał premier i monarcha Wielkiej Brytanii we wtorek, a tak 2 dni później w czwartek. Na zdjęciu widzimy byłą monarchinię Wielkiej Brytanii, czyli Elżbietę II. Tutaj jest aktualny król Wielkiej Brytanii Karol III. Tutaj pierwszy w kolejce do tronu książę Wilhelm William, najstarszy syn Karola. A tutaj drugi w kolejce do tronu książę Jerzy, najstarszy syn Wilhelma Williama. To mało prawdopodobne, ale gdyby dziadek i ojciec Jerzego nagle odeszli z tego świata, to on automatycznie staje się królem, niezależnie czy ma skończone 18 lat. Jednak do czasu ukończenia przez niego 18 roku życia opiekę nad nim i jego działalnością sprawuje ktoś, kto jest nie tylko z nim powiązany, ale również powiązany z rodziną królewską. W niektórych kwestiach również oczywiście wtedy pomaga rząd Wielkiej Brytanii. Trzecia w kolejce do tronu jest Karolina i od kilku lat obowiązuje bardzo fajna zasada, że niezależnie od płci dziecka liczy się po prostu to w kolejce, które dziecko jest najstarszym dzieckiem następcy tronu. Więc czysto teoretycznie taki Harry jako młodszy brat Williama jest w kolejce do tronu za dziećmi Williama, choć to nie jest najlepszy przykład, bo wiadomo, on i Meghan, zrzekanie się i tak dalej. Oczywiście rządzący monarcha, król, królowa, no musi być wyznania anglikańskiego, no bo jest głową kościoła anglikańskiego, ale współmałżonek może być innego wyznania, choć wtedy dzieci i tak trzeba wychować w tej kulturze, tradycji, no i religii anglikańskiej. Kamila, pomimo tego, że jest tylko żoną króla, więc nie rządzi, może być nazywana królową, a książę Filip no był księciem, nie królem. To już wynika z historii i tradycji rodziny królewskiej. Król zawsze może być tylko jeden, król zawsze rządzi, a w przypadku królowych może być ich więcej. Na przykład królowa współmałżonka, czy królowa matka i urzędująca królowa. Tak było, kiedy żyła jeszcze mama królowej Elżbiety II, ona była królową matką, a Elżbieta II królową urzędującą. Przeciwnicy monarchii często mówią, że wydaje się na nią krocie. No faktycznie, w przeliczeniu na złotówki to jest około 250 milionów złotych rocznie. Pamiętajmy jednak, że Wielka Brytania na rodzinie królewskiej o wiele więcej zarabia, jeśli chodzi o turystykę czy przedmioty, upominki związane z rodziną królewską. No i jednak brytyjska rodzina królewska to dla Wielkiej Brytanii taki duży prestiż. Pojawiają się głosy, czy przypadkiem wraz z odejściem królowej Elżbiety II nie powinno nastąpić odejście od monarchii, ale ostatecznie Wielka Brytania na monarchii o wiele więcej zyskuje niż traci.